Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy piątek, 25 marca. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, 25 marca. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Piątek, 25 marca. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, tutaj mamy kartę trójki kielichów, tak więc w dniu dzisiejszym możecie coś świętować, coś opijać, możecie wybrać się na jakąś imprezkę. Karta ogólnie mówi o tym, że dziś macie szansę prawdopodobnie być w jakimś takim większym towarzystwie. Karta trójki kielichów też może wskazywać na takie sytuacje, w których na przykład dowiadujecie się, że jest jeszcze ktoś trzeci w waszej relacji. Osoby spod znaku byka, tutaj macie kartę piątki kielichów, tak więc wy możecie mieć dziś taki dość ciężki dzień, jeżeli chodzi o sferę emocjonalną. Możecie mieć czegoś dosyt, przesyt, może nie będziecie chcieli już więcej na coś patrzeć, angażować się emocjonalnie w jakąś sytuację. Karta ogólnie wskazuje na różnego rodzaju takie bóle głowy, jakieś stany migrenowe. Ogólnie będziecie przesyceni dniem dzisiejszym. Bliźnięta, tutaj mamy kartę kapłanki, tak więc dziś możecie się dowiedzieć o czymś, co było przed wami skrywane. Słuchajcie w dniu dzisiejszym swoich przeczuć, swojej intuicji. Karta może wskazywać, że jeszcze macie zbyt małą wiedzę, jeżeli chodzi o pewne sprawy. W dniu dzisiejszym też jest dobrze troszeczkę pomedytować, bądź też zapoznać się z tym, co szykuje Wam przyszłość. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, no dziś możecie zostać zranieni. Karta mówi o smutku, o płaczu, o takich sytuacjach, które w pewien sposób mogą Was zaboleć. Tak więc też nie starajcie się Wy w dniu dzisiejszym być tacy dla innych osób. Osoby spod znaku lwa, dziś możecie mieć kontakt z jakimś mężczyzną, który na co dzień chodzi na przykład w jakimś mundurze. Karta może wskazywać na kontakt z jakimiś urzędnikami, na przykład z panem też doktorem. Jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym bardziej kierujcie się intelektem i rozumem. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę już być może po rozwodzie.
Osoby spod znaku Panny, no tutaj mamy kartę Królowej Monet, tak więc Wy dziś możecie mieć kontakt z kobietą, która zajmuje się bankowością, ma, że tak powiem, jakiś wpływ na sektor finansowy. Karta może symbolizować jakieś dobre inwestycje. Jeżeli jesteście kobietami, to warto dziś kupić sobie coś droższego. Śmiało możecie wejść w jakąś spółkę z kobietą. Też jest to bardzo dobry dzień na to, żeby otworzyć własną działalność gospodarczą. <clears throat> Przepraszam. Jeżeli jesteście natomiast osobami stanu wolnego, tutaj karta pokazuje, że dziś macie szansę poznać kobietę dobrze sytuowaną. Osoby spod znaku wagi, no tutaj mamy kartę szóstki buław, tak więc dziś możecie się cieszyć z tego względu, że osiągniecie to, czego się spodziewaliście. Karta ogólnie mówi o takich sytuacjach, w których coś wygrywacie. Dosłownie możecie coś w dniu dzisiejszym wygrać. Karta ogólnie pokazuje, że będziecie w takich sytuacjach, gdzie to wy akurat będziecie tymi najlepszymi. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Skorpiona, to u Was ważną rolę dziś może odegrać jakaś kobieta bliska Waszemu sercu, matka, jakaś przyjaciółka, może partnerka. Jeżeli jesteście kobietami, to dziś warto słuchać głosu swojego serca. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać kobietę już do stałego związku. Osoby spod znaku Strzelca. Tutaj mamy kartę rycerza monet, tak więc dziś coś może być poza waszym zasięgiem. Komuś bądź czemuś możecie nie dorastać do pięt. Być może większość z Was stwierdzi, że ma zbyt małe kompetencje. Jest to dobry dzień na to, żeby na przykład zapisać się na różnego rodzaju szkolenia, kursy, jakieś warsztaty. Karta też mówi o tym, że na przykład za coś przepłacicie, coś będzie droższe niż zakładaliście. Mi bardzo często w życiu codziennym karta rycerza monet pokazuje kuriera. Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj u Was dziś ważną rolę może odegrać ktoś dużo młodszy, osoba taka sprytna, zaradna, osoba, która potrafi bardzo dużo rzeczy zrobić. Karta też mówi o tym, że warto dziś wchodzić w jakieś całkowicie nowe projekty, że warto dziś wykonywać pierwsze kroki. Osoby spod znaku wodnika, no tutaj mamy kartę piątki buław, tak więc dziś będziecie musieli się zmierzyć z konkurencją. Karta mówi o takiej walce. Możecie mieć takie wrażenie, że non-stop coś Wam wyskakuje. Dosłownie karta na przykład może pokazywać różnego rodzaju zawody sportowe.
I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj mam kartę siódemki kielichów. Tak więc dziś możecie żyć taką iluzją. Możecie mieć tak zwane różowe okulary, możecie pewne osoby idealizować, coś możecie błędnie odebrać, coś może Wam się wydawać, ktoś może Wam obiecywać przysłowiowe gruszki na wierzbie. Tak więc uważajcie na to, co podpisujecie, uważajcie na to, co inne osoby Wam obiecują i też starajcie się nie idealizować innych osób. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego piątku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!